Siemaneczko, tutaj Bobix, witam was w kolejnym odcinku z GTA San Andreas Multiplayer, tak. Jesteśmy sobie na serwerze For Life. Jak wiecie lub nie wiecie, dzisiaj organizujemy sobie tutaj z ekipą, ona stoi. To tam jeździ Shogun, pozdrawiamy wszystkich. Jest Leo, Śmiodzio, no i tam reszta ludzi, których prosiłem, żeby wbili, jak chcą właśnie być w tej akcji na grupie Cowboya Bobixa, więc kto chciał, powbijał, kto miał MTA, to wbił. Okej, dzisiejszą akcję będziemy próbowali znaleźć jakieś psy, jakąś policję i autami robić, żeby po prostu powstał pościg. Ma być za nami pościg, ma być rozruba, mają nas gonić, mają nas aresztować, mają być strzelaniny i w ogóle wybuchy, akcja. Jak już zdążyliście zauważyć, na serwerze są święta!
You looking half dead, fool.
Tak. Powstały kurczę tutaj różne prezenty i tak dalej, i tak dalej. Tu nawet Święty Mikołaj przyszedł do mnie święty Mikołaj. Ten nie był Mikołajem medowym, więc coś przyniósł. No bo jak mówię, jakby był tamtym Mikołajem, to by mi nic nie przyniósł. A ten przyniósł tutaj o bronie leżą, hajs, wszystko, armaty mam, co chciałem dostałem, nawet o podkowę, za to, że jestem prawilnym szeryfem i kowbojem dostałem podkowę. Dobra, bez zbędnego pitolenia, jadę szybko już no, do swojego garażu, wziąć pojazd. Dobra. W ogóle muszę wam coś powiedzieć. Wczoraj grałem sobie wieczorem i przytrafiła się rzecz bardzo smutna. To ją wam pokażę, jak już tam dojedziemy na miejsce. No zdziwicie się, ponieważ ja też się zdziwiłem ostro. No, jest łatwo na serwerze, dobra. Idziemy, Miodzio za nami jedzie, super, super. No jakiś się ziomek zbugował chyba. Dobra, i teraz wielka kolejka. O, odbija mi się, przepraszam. Za wyciągnięciem samochodu, dobra.
I'll break your neck, punk.
Biorę swojego... The fuck? Gdzie mój Remington? Gdzie mój Remington? Idziemy po Remingtona. Chodźcie, szybko po Remingtona idziemy. Trzeba pojechać. Szybko, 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 szybko jedź. Dawaj, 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 dawaj. No ciśnij na tym kurczę rowerku, już szybciej z buta bym poszedł. No bez kitu, no. Szybciej z buta się idzie, niż na tym rowerku jedzie. Dobra, porzucę ten rower, po prostu pójdę z buta i będę szybciej. Jedź Shogun. Shogun ma fajnego skina. Szanuję, szanuję. Gdzieś chyba parkowałem. Tam jest, dobra, ja widzę swojego Remingtona. Jest, dobrze, zaparkowałem go tam. Jest. O! I naprawili! Nie musiałem płacić u pana Andrzeja, więc naprawili, był cały rozwalony. No dobra, cóż. Dobra. Zwolnij ręczny, zapal światła.
Jedziemy, dobra. Czas jechać, pokazać wam, co się ogólnie tutaj stało. Rzecz bardzo przykra. W ogóle, no, jestem zasmucony. Gdzie jest reszta? Gdzie oni wszyscy są? Halo, halo. Gdzie jest Miodzio? A Shogun jest. Miodzio, Leos, gdzie oni wszyscy? Nie ma ich. No cóż, dobra, nie ma ich. To jedziemy sobie. Dobra, jedziemy, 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 jedziemy. Udamy się do pana Andrzeja. Zobaczymy, co tam u niego słychać. Wow, tam ktoś chce zepsuł samochód, ale spoko. Fajnie, podoba mi się ten update, kurczę, świąteczny. Śnieg wszędzie, wszystko zaśnieżone. Ulice też są jakieś ślizsze, no, że ślizgie są. Dobra, tędy, tędy, tędy. Jedziemy. O, psy chyba. Nie, to nie psy. Ach, już myślałem. Już, no, ziomek, nie zatrzymuj się, pamiętaj, nie zatrzymujcie się na kurcze drodze, bo jak ktoś jedzie, was przywali, to będzie smutek trochę. Jesteś? Łoch, miodzio. Slash idiota. Idiota, idiota, no idiota. Dobra, PM 14, jestem. Zrobił to specjalnie, więc trzeba będzie go zgłosić. Czekajcie, tu gdzieś się pisze. Jaki on miał nick? Zaraz się obczai, to się go zgłosi. Jak zapomnę, to go później zgłoszę. A jak będziemy, jak będę sobie to tam montował. Dobra, tędy i do pana Andrzeja się jechało w lewo. W lewo, tak, w lewo. O, tam jedzie. Nie, to nie on. Dobra. Go, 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 go. No kurde, debilu! Adrian, ta dobra, Adrian, no trudno, jeździ źle, bezprzepisowo, więc poleci report. No i tu już się zdarzyła smutna sytuacja, jak widzicie. Jest warsztat nieczynny, tu można zobaczyć. Kurde, leci report ostry, Jaki on ma ID? Jaki on ma ID? ID, ID, ID. Report 151. Poszło, dobra, poszło. Jeszcze raz, report 151. Jeździ bez przepisów.
No, okej, dobra, poszedł raporcik. Miałem auto naprawione, ale no widzicie, zdarzają się ludzie normalni i debile, więc tego to nie da się po prostu tutaj uniknąć. Okej, Leoś jest, dobra. PM, to już napisałem? Nie, OM, PM 98 spawn, PM 14 spawn. Dobra, jedziemy na spawn. No, życzymy panu Andrzejowi, wszyscy w komentarzach napiszmy: Andrzeju, wracaj do pracy. Andrzej może wróci, może go znowu przyjmą, jak zobaczą, że każdy chce, żeby wrócił, to będzie spoko. PM, o fuck, się zatrzymałem. PM 14, ta. Dobra, pyk. Jedziemy. Tutaj jest chamski fotoradar, ale dobra, damy jakoś radę. Damy jakoś radę. Pojechać, dobra. Jedziemy, spoczko. Da. Mkniemy, mkniemy szybko na spawn. No jedź szybciej tym autem. Kurczę, zepsuł mi chyba silnik, bo nie da się jechać. No ale cóż. Dobra, jesteśmy już na spawnie. Podjedź pod lotnisko SF najszybciej jak możesz. Dobra, zaraz tam pojedziemy, zobaczymy, co tam się dzieje. Jest miodzio? Dobra, jest miodzio, spoko. Jedziemy. Nie tańcz na ulicy, ziomek tańczy se, no to zarabia. PM 98 już, jedziemy. PM, miodzio, jaki ma PM? PM 14, lotnisko SF. Jedziemy na lotnisko SF, czyli czekajcie, na lotnisko SF, tak żebym się nie pomylił. Kurde, gdzie było SF? Pytanie, gdzie tyle poli i karetki. Okej. No. Kurde, miodzio! Miodzio, jak jeździsz? Jak oni jeżdżą tymi śmieciarami, no? Dobra, SF. Chyba... Nie, źle jadę, dobrze jadę. Źle? Nie, to jest Las Ventura. No, dobrze jadę, dobra. PM 14 Pro. Prowadź na lotnisko SF. Miodzio nas zaprowadzi, ja już zapomniałem, gdzie to chyba jest. Nie jestem pewien. Dobra, jedź. Dawaj, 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 dawaj. Miałem krótką przerwę ogólnie w MTA i GTA, więc dlatego nie było tyle odcinków, ale pamiętajcie, jeżeli chcecie więcej odcinków, częściej te odcinki, łapkujcie, piszcie. To. Panie. To był karambol, kurde, blaszka. Jeżdżam już na bok. Niech sobie ziomek pojedzie. Miodzie, jedź pierwszy, dobra. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Come on, come on, come on, come on, come on, come on, come on. Come on, come on, come on, come on, come on. No jedź!
Jest takie jedno dla VIP-ów. Jedź! A nie pierdzielisz, kurde. Miodzio, mnie tak czasami denerwuje, że to jest masakra jakaś. O co mi się schodziło? To za idiot. Normalne lotnisko SF. O, jest, dobra. Chyba... Uhuhu! Policja, psy! Psy! JP, JP! JP! Ach, myślałem. Gdzie Miodzio? Miodzio! Kurde. I sam muszę robić akcję, jak zwykle. No trudno, nie chcesz robić akcji, ja ją sam zrobię. No, patrzcie, policja, nie? <laughs> Bo no chcesz. Cześć przyjacielu, siema, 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 siema. PM 26, 26, elo, elo. PM 1, 1, 3, 5, elo. A, dawaj. Jesteś wyciszony, nie możesz użyć tej komendy. A, okej. No, koledzy. Ha! Dałaś go. O ty! Kara nie, to, ty odwołany, o wy psy! O wy psy! Nałożona powód do kiedy dostałem? Do 6. Co? 2016? Gdzie? Na miesiąc karę dostałem na prawę. O, piszę do adminów. Piszę do adminów, piszę do adminów, no. JP propaganda. Idź wy. Zostawcie Leosia. Patrzcie, zawinęli nas cały ten. Iść ty, JP, kurde, blaszka. Daj, get out the way. JP, kurde. No co? Idź ty. Chodź. Trzeba to jakoś zrobić. Nie da się. O ty kurde. Proszę odjechać. Nie. No co, to wy wyciszać tylko potraficie, nie? No co, no?
No. Co, taki cwaniak? No idź ty, no. Ty. Straż pożarną to ja szanuję, bo oni pomagają, a nie jak psy.
Coming through.
Idź ty. Myślałem, hopak tu myślałem, że to hopek. <laughs> Pozdrawiamy hopusia. No, dawać!
You were in the way.
Ja tu martwego robię, no. Co jest? No? Co? Jakiś problem? <laughs> Miodzio nic nie robi, boi się tam. Podjechał nawet. No. Kurde, weźcie mi tutaj coś zróbcie, zaresztujcie mnie, żebym mógł uciekać czy coś. Kurczę, jest tutaj ktoś z... Nie ma chyba nikogo. Jest Leoś, tu, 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 tu. O, limitless jest, ale to nie. No. Ale, co się dzieje? A to on tak autem tutaj, o, ale wypierniczył autem. A policja, kurde, blaszka. Zakaz, odwołanie, powrót, zabranie prawo jazdy. Okej, ja mam jeszcze rower, mogę... A, chyba na rower też nie mogę jeździć, o kurde. A czekajcie, ja mam chyba rower. Ten motor mam. Idziemy po motor. Miodzio mnie nie zrozumie, kurde. Miodzio, prowokuj tam. Prowokuj, prowokuj. Rób co robisz. Dawaj, jedź, dobrze. Haha, psy, przestaniesz. Yo, motherfucker. Miodzio, dajesz. W miodziu jest teraz nadzieja, no. Pościg nam się nie udał, ponieważ policja po prostu nie potrafi się bawić. Są idiotami. Wow, co tam się dzieje? Boom? Nie, nie będzie boom. No. Woohoo! Dawajcie, no. Kurde, policja. Ja nie wierzę. No, dajesz. Co? Zostałeś rozłączony, wyrzucony przez... O, tak być nie będzie. No, zostaliśmy chamsko wyrzuceni z serwera. Widzicie, no, administracja po prostu, no, administracja. Frakcja na tym serwerze po prostu nie umieją się bawić, nie mają humoru. Jedyne co potrafią robić to kikować, mutować, zabierać prawo jazdy na miesiąc chyba, bo teraz nie wiem, który jest dzisiaj. Dzisiaj jest 7 grudnia. No, czyli na miesiąc, równy miesiąc potrafią zabrać prawo jazdy. Nic nie interweniują starzy dobrzy, którzy byli we frakcji, co się wtedy bawiłem tak, jak wtedy wam opowiadałem na grupie, bo Kowboja Bobixa coś robili przynajmniej. Była jakaś reakcja, interakcja, pościgi i to było rzeczywiście realne, a nie, że tak o pyk i se zbanujesz i ci zabiorę prawo jazdy, nawet jak nie jestem przy tobie, nie? Tak wyciągnę cię z pojazdu jelo. To jest w ogóle nie RP, więc proszę mi tutaj nie mówić, że ja robię rzeczy nie RP, to że jeżdżę pod prąd i to nie jest RP, albo że stoję na chodniku, jak na pewnym jednym serwerze. Staliśmy sobie z ekipą na chodniku i tam dawaliśmy sobie pieniądze, tak wiecie, no tak jakbyś ty, na przykład ty albo o, tam kolega obok, co cię siedzi, albo koleżanka tutaj, co jest też obok ciebie, no byście dawali sobie pieniądze na ulicy, tak wiecie, w grupce, to nie jest RP, to nie jest RP, no ale dobra, spoko, wyrzucili nas z serwera, dostałem kika od propa, prop WZ, WNTZ, nie wiem, co to znaczy, ale pewnie coś oznacza, że jest idiotą. No, propa, nie pozdrawiam, tego, co tutaj nie potrafią się bawić. Na serwerze tylko, kurczę, myślą, że mają rangę, to są fajni. No, dobra. Jeżeli będzie tak po prostu dalej, jeżeli wiecie, nie będzie takiej interakcji, nie będzie co tutaj robić, po prostu zmienimy serwer. Ja sobie tam bardziej wglądnę się w te tematy i tak dalej, w tych serwerów, żeby, wiecie, nie na świeżo, że tak powiem, nie na świeżo grać, nie na świeżo grać, że wiecie, powiem, że o, fajny serwer, coś tam, coś tam, a tak naprawdę na nim nie grałem. Tutaj też trochę pograłem, ale no widać za krótko, żeby robić tu jakąkolwiek z niego serię. Dobra, jeszcze będzie pewnie parę odcinków, jeżeli chcecie. Ja postaram się, żeby odzyskać to prawo jazdy jeszcze dzisiaj. No. Frakcji policyjnej nowej tej nie pozdrawiam, bardzo serdecznie nie pozdrawiam. No i tej ekipy ogólnie co tutaj była nie pozdrawiam. Pozdrawiam tylko prawilne mordeczki tutaj, Leosia, Miodzia, tego Shoguna co był. Shoguna kojarzę właśnie z live'ów coś. No i resztę, która tutaj chciała coś ze mną zdziałać, ale się niestety nie udało. Dobra, ja się będę z wami żegnał. Dzięki wielkie za oglądanie. Przepraszam, że tak to wyszło, no ale wiecie. Ja się chciałem bawić, oni po prostu nie potrafią, bo są, widać, idiotami. <laughs> Dobra, bez zbędnego pitolenia. Ja się z wami żegnam. No i cześć. Elos!